Cześć wszystkim. W dniu dzisiejszym wybieramy się na dość specyficzną imprezę, bo na Classic Bike Show do Stafford. Jest to jedna z ciekawszych imprez motocyklowych dotyczących motocykli klasycznych. Jadę tam z Łukaszem, obejrzymy kilka ciekawych motocykli. Jest to jesienna edycja, a jesienna edycja dotyczy bardziej motocykli japońskich, motocykli wyścigowych. Jest trochę mniejsza od wiosennej, ale równie ciekawa, także zobaczymy sobie, co tam jest. Pokażę Wam wszystko od środka. Na razie, do zobaczenia.
Uncle Longbeard, he revs it up, let's roll. Riding free.
A tak oto podróżują niepełnosprawni w Wielkiej Brytanii.
It's a motorcycle rider.
Tej to Harus jeszcze. Nieźle, co? A my tymczasem dotarliśmy do Stafford. Tymczasem jesteśmy dopiero na parkingu, ale już tu, jak widzicie, jest co oglądać. No spójrzcie na to piękne BSA A65. Rewelacja. Brama jest mniej rewelacyjna, ale wchodzimy do środka i idziemy oglądać choppery. No a jak? Co myśleliście, że motocykle klasyczne będą? I tam. Za to mamy tu psy, motocykle adventure, choppery były, ale dobra, żarty na bok, mamy też fajne motocykle. Ci, co oglądają częściej mój kanał, wiedzą, czemu fajne, a ci, co nie wiedzą, niech oglądają częściej. Ale tak już zupełnie na poważnie, my zaczęliśmy oglądać od stoiska Enfielda, które było po prostu blisko bramy. Mniejsza jednak z tym, my idziemy dalej, ale ja zacznę od tego, czym jest Stafford. Stafford jest to giełda bardzo podobna do bazaru w Łodzi, tylko na miarę Wielkiej Brytanii. Jak możecie się domyślać, motocykli będzie tu więcej, wystawców też więcej, wystawiają się też nowe firmy jak Royal Enfield, jakieś kaski, są też przeróżne ciuchy i tak dalej, i tak dalej, części, narzędzia, ale przede wszystkim starocie. I teraz tak naprawdę mamy dwa bazary, jeden jest wiosenny, w którym jest najwięcej motocykli angielskich, i bazar jesienny, czyli Mechanics Show. A tak naprawdę pokazywane tu powinny być odrestaurowane motocykle. No i głównie jesienią są pokazywane głównie japońskie. No ale oczywiście nie tylko. My tymczasem zaczęliśmy buszować pomiędzy częściami. Łukasz miał nadzieję znaleźć cylindry do swojego Nortona Commando, no ale uprzedzając fakty, niestety nie znalazł. Do tego zdecydowanie lepszym wyborem byłby bazar wiosenny, ale jak widzicie, części do Nortona jakieś tutaj są, do BS-y też, zatem szukamy. Dobra, hamulce to bardziej mnie przyciągnęły. Ale tak prawdę powiedziawszy, to poza częściami do Nortona Commando, które potrzebuje Łukasz, a w zasadzie głównie cylindry, to całą resztę po prostu mieliśmy zamiar wyrwać się z domu i popatrzeć trochę na klasyczne motocykle. Tak piękne jak ta BSA Gold Star, klasyka w czystym wydaniu, piękna. A tu rządki graciarni do Anglików. Jest tu chyba wszystko, tylko nie to, co trzeba. Ale któż by narzekał.
A tu proszę, jaka piękna BSK Super Rocket 650 na jednym gaźniku w ramie Nortona Featherbeda, czyli tak naprawdę Norpsa. A tu moje marzenie z lat młodości, XS 650 we wczesnym wydaniu. Tu stanowiska z przepysznymi burgerami angielskimi, czyli bułka z kawałkiem mięsa i ewentualnie cebulą. Ale patrzcie, co mamy tutaj. Japonia. Pełno Japonii i to w jakim pięknym stanie.
Join us now, ladies and gentlemen. 5 acts for the price of one here today. 5 acts of motorcycle action like you've never seen before.
W tle ktoś coś licytuje, albo ćwiczy, albo robi sobie jaja.
High gravity for the moment they the show.
Cholera wie, ale mamy nawet piękne soft choppery, zobaczcie.
The moment they leave.
Błotniki dla każdego i inne graty. To już podobnie jak w Łodzi, ale tego to w Łodzi raczej nie zobaczycie.
Record acrobatic riding you are going to see inside today's show. The grand finale today, ladies and gentlemen, we've got the Hell Riders race.
Tak samo jak ciężko znaleźć CBX-a w takim stanie. Albo Rickmana Metis z silnikiem BS-y Goldstara. O przepalaną BS-y z czasu drugiej wojny światowej też raczej ciężko. Za to zdecydowanie prościej znaleźć taką oto różnorodną graciarnię. No dobra, może poza zestawem zbiorników paliwa do Anglików. No i Nortonem bez silnika. Też nie tak prosto. Chociaż silnik w sumie był nieopodal. No dobra, przyjrzyjmy się, jakie tu dziwne motocykle możemy znaleźć. Wynalazki z aluminiowymi ramami, Rickman Metis. I co? Nowy Polaris? Znaczy Indian. Właściwie to zatrzymałem się tu, bo byłem ciekaw, jak ten nowy wygląda. Na zdjęciach wygląda gorzej niż stary. No dobra, nie mam na myśli starego starego, mam na myśli ten starszy model Polarisa. Ten na żywo zyskuje, chociaż ta wielka puszka wydechowa jest obrzydliwa. Silnik też w tym poprzednim modelu wyglądał nieco lepiej. W sumie nawet mi się podoba, jak na nowoczesny motocykl, ale wróćmy do tych starych. Spójrzmy na przykład na taką tu ciekawostkę. Stare, naprawdę stare Suzuki. Zastanawiam się, czy jest chociaż jedna 305 w kraju. A tu jeden z najładniejszych angielskich motocykli moim zdaniem. Piękny, co?
I wiecie co? Nawet w tym stanie jest piękny i nawet nie wiem, czy nie piękniejszy dzięki temu. A tu już klasyka gatunku, czyli prawdziwy Triton. I jakże piękna BSA 10. I jeszcze jedna. Naprawdę piękne motocykle. Fajnie, że jeden posiadam. No i piękny Commando 850. No i jak stawiacie? Zapali? No pięknie chodzą te stare BS-y. Pięknie. A tymczasem rzućmy okiem na coś o nieco odmiennej urodzie. No powiem ci, że kurde zarąbisty jest, nie?
A powiedz mi, bardziej wolisz kawę czy piwo?
Chyba piwo.
No to chyba w tej
No i słowo się rzekło, nadeszła pora na piwo. A przy okazji trafiliśmy do wnętrza hal, których jest tu kilka i które wszystkie wyglądają mniej więcej tak jak ta. Rzućmy więc okiem. Stoisko klubu Sunbeama. A tu trochę dziwnych wynalazków, nawet nie wiem w sumie, co to jest. Dość rzadka BSK Fury. I jeszcze jedna. I jeszcze więcej BS-ek. Kolejna przepiękna A65 tego dnia. A tu już coś nieco bardziej usportowionego. 500, która osiąga prawie 200 km na godzinę. A Łukasz tymczasem węszy za częściami do Nortona. A tu wynalazki made by Francis Barnett. Marka niezbyt dobrze znana w Polsce, a jak widać szkoda. A teraz samotna welosetka i przekrój silnika od Motomorini. Pięknie zrobione.
Tu dochodzimy do bandy różnorodnych wynalazków. Hondziawka, jakiś Bantam, jakieś Suzuki, z tyłu Bonnevillek. O, ładne. Nie wiem, jak to dzisiaj wygląda pod tym względem, ale kiedyś chromy w Polsce raczej nie były tak pięknie kładzione. No i tak, finalnie doszedłem do Włoszczyzny. Benelli, Moto Guzzi i parę innych Lawert i temu podobnych wynalazków. Ale przede wszystkim moje ulubione Moto Guzzi. Stara V7. No kurde, no piękny jest ten motor. Tak, ja wiem, te Lawerty też, wszystko spoko. Te trochę mniej, ale kurde, to stare V7 było fenomenalne. No dobra, starsze Ducati też jest ładne. A co my tu mamy? Egli Vincent, Brough z tyłu i Vincent. Rewelacyjne towarzystwo. A na koniec to żółtko. Bomeland, rzadki czeski wynalazek z lat 20. No pięknie. A o tym tu z przodu nawet ja sam nie słyszałem.
Which one would I have, you say to yourself, don't you? The Bomberland or the Bullman? I'm going to say neither.
Do starych motocykli można znaleźć tu naprawdę wszystko, włącznie z kompletnymi nowymi wydechami do zetek.
Really comfortable.
Nie wiem, czy jestem w stanie powiedzieć, że jest to piękne. Chyba jednak wolałbym powiedzieć, że z pewnością unikatowy motocykl. No i mamy też dziwadło z silnikiem Harley'a, a właściwie S&S-a. Zwłaszcza ciekawe, że wahacz jest elementem wydechu.
Ale w ceny poszły.
Ładny CX 500, żaden problem. Kupa odrestaurowanych dwusuwowych RD-ków, żaden problem. A co my tu mamy? Piękna trajka. <laughs> No fenomenalna, ale tak naprawdę to nie to miałem na myśli, chociaż ta traja rzeczywiście jest super. Komuś zdecydowanie nie brakowało cojones, ale tak naprawdę oczywiście chciałem podejść i przyjrzeć się tej BMC. No nieźle ktoś tu nadłubał.
A tu pięknie pomalowany zbiorniczek. Za jedyne 150 funtów, czyli 750 zł. W sumie niedrogo, co? Pierwszy superbike od BMki R90. Pięknie. No i znów banda wynalazków. Słuchajcie, powiem wam, naprawdę podobają mi się takie dziwadła. I mimo, że w pierwszej kolejności jestem motocyklistą, a nie skuterzystą, to z wielką chęcią jeździłbym czymś takim. Chociaż fakt, wolałbym velosetą. A teraz coś z innej beczki. Kuba Kulecki, jak ci się to widzi? Jest tu naprawdę wszystko. Ciufajki, trytytki, wódka, co chcecie, do wyboru, do koloru. Ciuchy robocze Harley'a i Indiana również. A wracając do japońskich motocykli, podobno Honda jest najładniejsza. No jest ładna, naprawdę ładna, chociaż nie wiem, czy najładniejsza. Znajdziemy tu też artystów malujących dzieła, a jakże motocyklowe. Tuż koło nich sprzęt policyjny, a tuż za nim... A i owszem, nowoczesne chińskie wynalazki. Naprawdę ładne jak na 125. Ale te większe też całkiem interesujące. Myślę, że już całkiem niedługo wszyscy wylądujemy na chińskich motocyklach. Aczkolwiek osobiście wolę jednak urodę starych motocykli.
Zaocznym i tym.
No i co? Honda jest najładniejsza? Nie wydaje mi się. Dwusuwowe Suzuki też całkiem niczego sobie. Oczywiście w przekroju też nie mogło zabraknąć. No dobra, Honda jednak wygrała.
Nie tamten, ten.
A tu wygląda jakoś tak bardziej swojsko. Tak jest, technika z byłego DDR-u dotarła i tutaj. Ba, nawet ma swoich fanów.
Lubię Harley'e, ale cieszę się, że moda na Orange County Choppers minęła bezpowrotnie. No kurde, no nie podoba mi się to. Chociaż silnik jest ładny. A nawet bardzo ładny. Pomijając oczywiście fakt, że to silnik S&S-a, a nie Harley'a. A tak wciąż w temacie Harley'i, to jednak zdecydowanie wolę, żeby Harley wyglądał właśnie tak. Tak jest, zdecydowanie. No dobra, idziemy dalej, mijając bokiem klub miłośników Suzuki Bandit. No i proszę, kolejna piękna BS-a w ramie Featherbed. Pięknie to wygląda. Aż by mnie kusiło, żeby swoją tak zrobić. Ale nie, nie, chyba jednak nie. Czoperek z Rebelki 250 zdaje się?
No to był inny, większy.
Czemu nie? A pamiętacie drogę na targi, jak mówiłem o niepełnosprawnych i motocyklach? Kolejny przykład. Ale nie tylko. Można też jeździć nawet po śmierci. Fajne rzeźby, fajne. Super. <laughs> No rewela. Kurde balans, te stare jednocylindrowe sztywniaki były naprawdę piękne. No ta Honda jest naprawdę niezłym dziwadłem. W sumie zaryzykowałbym chyba nawet powiedzieć, że jest tak brzydka, że aż piękna. A tu? A tu prawdziwa perełka, jedne z pierwszych Meguro, czyli późniejsze Kawasaki.
Nie?
No i mamy stoisko Watsoniana, czyli producenta wózków bocznych w Anglii.
Z koszem, no.
Wózeczek z Benelli. Nówka sztuka łącznie 7,5 tysiąca funtów, cena dla targi.
Bo tamten
Całkiem nieźle. Za BS-e niestety z wózkiem już chcieli chyba 15. No ale z drugiej strony i motocykl mocniejszy, i chyba jednak ładniejszy, a na pewno ładniejszy wózek.
Natomiast z całą pewnością żaden z tych motocykli nie zbliża się urodą do tego oto Vincenta. No właśnie, nie zbliża? Czyżby? A to wcale nie był Vincent. Kto zauważył, co to jest? Piszcie w komentarzach. Swoją drogą fenomenalna replika. Ciekaw jestem jednak, czy ktoś z was wie, co to było. Nowe Nortony, muszę przyznać, są całkiem, całkiem eleganckie. Wyglądają naprawdę fest.
Myślałem.
Ale jednak detali klasycznego motocykla nic nie pobije. A tu proszę, Honda. Jeszcze jedna Honda, ta nieco bardziej znana.
9,000 revs, a 5-speed transmission, capable of a staggering 130 miles an hour. I remember in 1979.
Co, myśleliście, że zabraknie przekroju silnika? No nie. A poza kolejnym CX-em nie mogło zabraknąć też mojego ulubionego motocykla. W650. Ten rewelacyjnie zrobiony custom. Jedna rzecz, którą bym tu poprawił, dałbym przednie zawieszenie o dłuższym skoku, żeby naprawdę ten motocykl nadawał się do jazdy w terenie. I taka ciekawostka. Został tu założony przedni hamulec bębnowy. Podobno hamuje lepiej niż oryginalna tarcza. No dobra, nie jestem też fanem przedniej lampy w tym motocyklu.
Odjebało.
A hamulec, jak dobrze pamiętam, od jakiegoś tam Suzuki. Wracając zaś do dziwadeł, jeździłem tym jak cholera. Jest i kolejne zgrupowanie Moto Guzzi, czyli stoisko klubu Moto Guzzi.
Chyba.
Perełek oczywiście zabraknąć nie mogło. Czterocylindróweczkę komuś? 350 w czterech garnkach. No niesamowita konstrukcja.
A wracając do Japończyków, proszę bardzo.
Okazał się, że zakładał dekiel.
Rzućcie okiem z góry, jakie to jest wielkie, a to jest tylko jedna hala.
Tu właścicielem jest Dennis Hooper.
<laughs> Jest.
No i jeszcze jeden rarytasik, CX650. Chyba za wiele już ich nie zostało, tak mi się wydaje. A tu też jakby tak całkiem swojsko. Co my tu mamy? Aha. No poza całą piękną historią tej marki mamy też takie współczesne pasztety.
Był lepszy.
Próby ratowania marki niezbyt jednak udane.
I też wjebali chłodnicę taką 3 razy za dużą.
No jeden wielki dramat wizualny. Tak szczerze. W kompletnym kontraście do tych starych, pięknych maszyn.
I uwaga. A to był pierwszy, zaraz się powiem coś o tym.
Jak to się ma do starej Yamahy? No chyba jednak jakoś tak nijak. No i dobra, pora było opuścić tę halę, ale co, myślicie, że to już koniec? Nie, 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 tam dalej jeszcze coś na nas czekało. I nie, nie mam na myśli tego parkingu, gdzie parkowali goście. Tu też nawet coś się dało obejrzeć, mimo że większość badziewia to były adventure'y. Ale proszę, jest i Moto Guzzi. No piękny.
No powiem ci, mógłbym takiego mieć.
TT. Ja już coś nie
No chopper ze starej Shadowki nieco jednak mniej mnie pociąga. Już chyba wolałbym klasyka 350.
350. Ale to jest, wiesz, to jest według rynku i czasu.
No fanem Triumpha Rocketa jednak nie jestem.
Hej.
Już prędzej urzykają mnie takie dziwadła. Wiem, głupie to.
A tu razem z Łukaszem drzemy łacha z BMW.
By spokój.
Powiedziałeś, a... Ty, a to ma jeszcze głośniki z tyłu.
Powiem ci tak.
Marshalla. No panie, no zobacz pan, no hi-fi, Marshall, by Marshall.
Aha.
To nie ma to tamto. To nie tanie, to nie tanie, to kosztuje, proszę pana. Tu pan widzisz, ładowarka do komórki. Pod spodem tutaj jest mikrofala na placki, naleśniki, kotlety i tego typu rzeczy. Tutaj pan odbiera telewizję naziemną. Satelitarna jest po zakupie <laughs> talerza. TV trwa w pakiecie. <laughs> Taki radar masz, że ja pierdolę.
Kurwa, co to jest? Patrz, patrz.
To jest ten.
To jest telewizor dla tych, co z przodu przed tobą jadą.
Taki projektor. Jak panu siądzie prędkościomierz, to tutaj jest taki projektor i tam z przodu jest pokazane i jaką prędkością pan jedzie.
O tu.
O tu.
O tu. <laughs> Ale nie świeci. Motor jak motor, ale najważniejsze w tym motorze to jest kurna. Tada!
No tak, a my tymczasem dotarliśmy do ostatniej hali, o której prawie zapomnieliśmy, że ona tam jest. W tej hali z reguły jest dużo motocykli trialowych, ale jak widać nie tylko.
To są dla tych, co lubią ultra też.
Parę rodzynków tu jednak zostało, w tym i Norton Manx. A taką Hondę kiedyś miałem, tylko 500 i była super. Tylko się zepsuła.
Triple or something.
A podobno Hondy się nie psują.
So I think it's yeah, definitely time to have it.
No dobra, ta była skatowana. Nieważne. Idziemy dalej.
Pytałem z panelu.
And once again, another scooter coming into the paddock here. Looks like a BSA motorbike men.
To i chuj.
And Graham, you've brought a few bikes into this paddock in recent years. This one looks fantastic. When I saw it parked up beside Neil and Martin's bike, I thought it was part of the same stable. He's got a similar appearance, but it looks great.
Yeah, they've got one similar, I think.
Have they? Uh-huh.
Yeah.
So
Właśnie się tak zastanawiam, czy to był akcent szkocki, czy Liverpool, bo akurat nie mogę rozkumać. A tu proszę bardzo, młodzi Peaky Blinders kupują sobie hamburgerki. O!
Moment.
A my tymczasem zwiedzamy jeszcze końcówkę. Ładny Nortonik Atlas, proszę bardzo. Piękny stary angielski Royal Enfield, nie indyjski, ten prawdziwy z Redditch. Trochę mu się zardzewiało, ale myślę, że ma szansę jeszcze jeździć. No piękny. Nie wiem, czy tak piękny jak te wynalazki, ale jednak.
Ten co 750.
Zainteresowałem cię, nie? Wiem.
Niezbyt często spotykany model Yamahy. To nie mam pojęcia, co to jest. W związku z czym chyba pora iść do domu. A przed odejściem wydech komuś? Ktoś potrzebuje? Kierownica, wydech? Tak serio to praktycznie do każdego brytyjskiego motocykla można było dostać. No dobra, bo już za mocno bredzę. Idę. Nara, cześć. A, zapomniałbym. Nie zapomnijcie zasubskrybować kanału i zostawić łapkę w górę. Jak możecie, to pomaga. Dzięki, cześć.